Siemanko, dzisiaj specjalem będzie dzisiaj granie w Dress to Impress. Myślę, że zagramy cztery, trzy lub dwie rundy. Yy, No i tak, no będę grać w Dress to Impress. Powiem tylko, że yy, ten mam rangę tutaj Runway Queen i mam V I P a. Nie mam tego ten niestandardowego makijażu, ale mam za to V I P a. Yy, temat to jest w sumie taka piżama, coś wygodnego, więc myślę, że ja zrobię hmm, a może coś takiego. O. Wygląda to jak na razie dobrze. Maska na oczy. Yy, trze- <clears throat> Najpierw powinnam w sumie włosy zrobić jakieś. Myślę, że te będą ok. <coughs> Jestem trochę chora, więc będę pewnie troszkę kaszleć. No i co, to już i tak jest dobrze. Tu wejdę do tej przebieralni. Yy, poprawiłam trochę kamerę, żeby było wszystko widać. Tak. Chciałabym wziąć kapcie. Yy, przymaluję sobie. Nie, to nie pasuje. Może trochę bardziej kremowe. No, chyba takie będą ok. No. Mm. No to jest w sumie chyba koniec. Nie wiem, czy jeszcze coś dodać. Yy, albo wiem, co jeszcze dodać.
Yy, tutaj i misia. Miś będzie tu wyglądał raczej fajnie. Yy, wezmę chyba takiego. Fajnie to wygląda. Yy, ja jeszcze zobaczę, czy coś by tu pasowało. Wydaje mi się, że już nie. A jakby to... Nie. Nie pasuje to tutaj. Stąd też nic. No to chyba wszystko. Raczej już nic nie ma. Hmm. Nie wiem, czy lepszy ten mis, miś, czy poduszka. Bo tu jest poduszka. Ale chyba wolę misia. No to przeczekam już do końca wybieg. To nawet fajnie wygląda, szczerze mówiąc. Dałabym taką trójkę. Bo fajnie to wygląda. Kto następny? Też fajnie. Ta lalka tutaj tak dziwnie to wygląda, więc dwójka. Bo nie jest to aż tak dobre. Um. Wydaje mi się, że to jest koszula nocna. E, nie wiem, dwójka. Jeszcze w biżuterii? Nie. Nie pasuje. Dobra, dwójkę dam jednak. O, teraz ja. Fajnie. Też fajne. Bardzo podobne do mojego, bym powiedziała. Ale dam trójkę. Bo fajnie to wygląda. Mm. Też nawet fajne. Dałabym no też trójkę.
Ostatnia osoba, o, nie starczyło jej czasu. No. Mam i tak dwójkę, bo fajnie to i tak wygląda. Co? Jak to? To jest nie fair. Piąte miejsce. Fajnie. Late to school, okej. Mm. Dobra. Czyli, że się tak jakby ten, spóźnimy trochę do szkoły i w ogóle. Zaspaliśmy do szkoły, tak to można uznać. Dam sobie takie włosy. Mm. <clears throat> Która to... O, to była ta twarz. Mm. No i tam. Mm. Wziąłabym sobie na jakiś wzór. Mm, a tutaj na biało. Y wiem, co jeszcze by można było dodać. W ogóle tu mi odstaje kawałek skóry. To jest bardzo dziwne. O te, a jeszcze to. I a tu na samym dole chodziło mi o ten wzór. Mm. Może tak jest się zaspanym, się czegoś zapomniało. <clears throat> Dobra, zrobię bez plecaka, że niby zapomniałam plecaka. Yy, buty. Dobra, jest dobrze. Yy. Aha, dobra. A, no to chyba skończona. Tak mi się wydaje. Jeszcze mogę... <clears throat> Nie, czapek nie będę dodawać. Jeszcze wejdę do V I P-a, zobaczyć, czy coś jest. Mm.
Chyba nic nie będzie. Jeszcze sobie wezmę... Nie, dobra. Nie chcę tej bransoletki jednak. Mm. No chyba już nic innego nie będę brać. No. Mm. <clears throat> Tak. Fajnie to wygląda. Trochę... Nie, dwójkę bym dała, bo takie ubrania bardziej jak ten. No, <clears throat> jakby jeszcze była w domu i tam. No i w ogóle. To trochę to tu źle wygląda, ale trójka. Nawet fajnie. O, teraz ja. Y, y, mm, no. Mm, ten. Fajnie to nawet wygląda. Nie zdążyłam dać. Mm. To też w sumie nawet fajne. Mam taką trójkę. Nie wygląda, jakby była jakaś spóźniona, no ale nie wiem, mi się tam podoba. Mam nadzieję, że ten specjał nie będzie tak długi jak ten. Jak ostatni specjał jeden. Y, y, dwójka. Nie podoba mi się to zbytnio. Y, to będzie info dla tych tylko, którzy oglądali ten specjał jutro, <clears throat> czyli y, to będzie dwudziestego listopada, będzie drugi specjał. Nie wiem jeszcze o której, ale będzie. Y, ale strasznie szybko wbiliście to ponad trzysta subskrypcji. Naprawdę. Jeny, ja tu się rozgadałam i nie oceniam. Mm. O Jezu. Rozgadałam się zbyt i nie oceniłam.
Szóste. Fajnie mi idzie. Po, poza kamerą mi jakoś idzie lepiej. Date night. Mm. Jeszcze trochę nie wiem, jak się ubrać. Dobra. W sumie teraz to już w miarę wiem, bo ja jak nie, nie rozumiem tematu, to muszę sprawdzić normalnie w internecie. Bo inaczej bym sobie wtedy nie dawała rady. Nie wiedziałabym trochę, co to za temat. Myślę, że to tak połączę, że wezmę tą bluzkę yy, i wezmę tą sukienkę. Trochę to tu odstaje, ale i tak wygląda dosyć dobrze. Wzięłabym chyba a, coś spoza V I P-a na razie. Poza V I P-em. Chciałabym wziąć te rękawiczki, bo nich nie widać. Dobra, może ja bym ściągnęła te, no, te i założyła te. Chyba lepiej. Mm. Nie wiem trochę, co dalej założyć. Na pewno muszę zmienić twarz, bo no taka raczej nie. Myślę, że ta by fajnie to wyglądała. Yy, wezmę... Nie wiem jeszcze, jakie włosy wziąć. Tak, żadne mi tu chyba nie pasują. Może te bym wzięła? No wygląda ok. Yy, buty. To wezmę sobie. Chwila, to były te? Nie. Tamte chyba były poza V I P-em. No tak. Te są poza V I P-em, co ja chciałam. Bo chciałam te z skarpetkami. O te. O. Nie wiem, już mam tam skończone chyba. Może bym jeszcze dodała taki kapelusz?
Nie, chyba bardziej by mi pasował ten z V I P-a. Mm. No ten jest chyba lepszy. Dobra, to ja mam już skończone. Jeszcze dodam sobie jakąś biżuterię. Ciągle jakieś jeszcze, jeszcze. Yy, biżuteria. Yy, to tak. Te kolczyki takie. Yy, myślę, że jeszcze ten naszyjnik. Nie. Tyle jakby to wyglądało, jakbym ściągnęła tą bluzkę. Chyba lepiej. No. Bez tej bluzki jest lepiej. Dobra. To już mam skończone. Pomyślałam jeszcze, że wezmę torebkę. O. No. Tak wygląda fajnie. Kurczę, tylko ona ma te, te. Nie, mało czasu, mało czasu. To może być trójka? Nie, to była dwójka. Uff. Dobra, dobrze to wygląda. Koniec czasu. Yy, tak. Yy, nie, moim zdaniem nie pasuje. Dwójkę. Yy, niezbyt. Jakoś moim zdaniem to nie jest przekonujące. Odpalę sobie tu już pozy. Yy, też tak... To nie jest za dużo warstw. No moim zdaniem trochę jest. Też... Nie, tu trójka. Trochę lepsze. W ogóle ja czasami zapominam oceniać. O, teraz ja. Mm. O. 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 Mi się moje podoba. To jest fajne. Pasuje. Dałabym taką czwórkę nawet, bo to fajnie wygląda.
Bym dała chyba bardziej taką trójkę. Bo to nie jest aż tak. To nie jest aż tak dobre. Mm. To mi się właśnie dwójka, takie... Mi się tak nie kojarzy jakoś. Nie wiem, moim zdaniem to nie pasuje. Mm. To też tak średnio, też bym to dałabym dwójkę. Mi się to już tak nie podoba. Mm. Ostatnio... Os- nie. Nie pasuje. No dwójkę dał. No bo chociaż to troszkę. Ale no niezbyt. Mam nadzieję, że to nie chodzi o to, że przez to, że ja jestem... Myślę sobie, że przez to, że ja jestem na... Aha. Na przed jakichś ostatnich miejscach, to może ja po prostu nie rozumiem tych tematów. No i znowu piąte miejsce. O, T, T, A, nie. H, O, T, T, O, T, A, H, O, T, T. Ja lubię ten temat, szczerze. Lubię. Na, wiem już, za kogo się przebiorę, bo przebieram się za Miku Miku. Mm, najjaśniejsza skóra. Bardzo lubię ten temat. No w sumie najczęściej tworzę Miku Miku, a mi to wychodzi dosyć. Tworzenie Miku Miku w Dress to Impress, więc fajnie, że się trafił ten temat. Wiem, które włosy. O, to są te i ten kolor. Nie ma tego? Nie, nie gadajcie, że tego nie ma. Ej, nie.
Tu była taka jakby bluzka z krawatem. Nie, oni ją usunęli. Mi to popsuło teraz cały strój. Nie pamiętam, jak dokładnie Miku Miku wygląda. Załamana jestem. Chyba tak. Mm, ale jakbym to tak... Nie, to prawie nic nie dało. Nie, to nie wygląda teraz dobrze. Nie. Nie wyjdzie w ogóle. Co to jest? Jakby... Nie, będę miała pewnie jakieś ostatnie miejsce. Bo to mi w ogóle nie wychodzi. Gdyby był tamten top dalej, to, to mi to bardziej wyszło. No co to jest? Tego się już nie da naprawić. Nie, Miku Miku miała trochę chyba takie jakieś buty. Jeśli dobrze pamiętam. Nie. Nie, aha. Nie wygląda dobrze. Wygląda bardzo źle. Nie wiem. Tu już nic nie pomoże. Dobra, biorę tą bluzkę. Nie wygląda to dobrze. Dobra, jeszcze coś postaram się zrobić. Czy to wygląda jak Miku Miku? No moim zdaniem raczej nie. Nie, lepiej było chyba z tą bluzką już. Nie wiesz. Jezu, czemu ja to koloruję na czarno? No, jeszcze jakieś kilka rzeczy dodam. W sumie to wezmę takie normalne. Tylko to będzie takie. Wezmę sobie słuchawki.
Yy, yy, słuchawki i jeszcze to, bo Miku Miku chyba coś takiego miała. Z tego co pamiętam. Nie wiem, czy bardziej mi nie pasowały różowe słuchawki takie. Nie, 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 nie. Wiem. No tak jest chyba lepiej. Nie wiem, nie wyszło mi to. Napiszę na czacie Miku Miku chociaż. Yy, Miku... Albo nie, Miku Has. No, tak to się chyba pisało. Nie znam anime. Wątpię, że to jest anime. Dwójka. Mm, to też nie wydaje mi się tak raczej. Nie, dobra, taka trójka. Niebieskie włosy wygląda też troszkę jak Miku Miku, ale tak niezbyt. Kto następny? Mm. Dwójka. Nie wydaje mi się jakoś. Która to już w sumie będzie runda? Nie pamiętam. Dobra, to ja. Nie wyszło mi. O, Sailor Moon. Kojarzę ją. Taka trójka. No moim zdaniem to też tak niezbyt wygląda jak Sailor Moon. Sailor Moon chyba miała takie bardziej nie blond, tylko jest z tego co pamiętam y, dwójka. Nie znam. A, ale Sailor Moon chyba miała bardziej mm, te żółte włosy niż blond. Tak mi się wydaje. Proszę. No nareszcie jestem na podium.
No. Chociaż trzecie miejsce. No dobra, to... No dobra, kochani, to na dzisiaj był już koniec odcinka. No, jeśli oglądaliście do końca, to napiszcie w komentarzach znam sekretne info. To dzisiaj na tyle. Widzimy się w następnym specjale. Bajo!